Siema, siema, z tej strony ja, Bananek, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie przechodzić tylko automatyczne parkury na BlockStarPlanet, więc jeżeli Wam się taki odcinek spodoba, no to możecie stawić łapeczkę w górę, suba wraz z dzwoneczkiem, no i co? Zapraszam do oglądania. Swoją drogą możecie wpadać tutaj, żeby zalajkować mojego nowego skina 40 minut temu, także zapraszam do lajkowania w ogóle mojej ściany, bo nic Was to raczej nie kosztuje. Może wpiszemy sobie automatic, to nam coś fajnego wyskoczy. Dobra, i musimy poszukać jakiegoś takiego fajnego, ale w sumie kojarzę, że ten jest popularny. Także lecimy sobie na ten parkour. W ogóle uwielbiam takie automatyczne parkury, więc zobaczymy w ogóle, czy tutaj jest wymierzone i tak dalej. Dobra. Okej, ja się w ogóle nie ruszam. Ja się... Ojojoj. Ja się w ogóle nie ruszam, tylko kamerę. W ogóle się nie ruszam. Więc, o wow, ale patrzcie, ja nie mogę. Wydaje mi się, że chyba tylko na Legacy się takie coś da. Na tamtej wersji nie. Ale to jest w ogóle wymierzone wszystko. Ej, trafię tu? Kurczę, tutaj nie trafiłam niestety, muszę się tutaj ruszyć. Ale w ogóle wow. Tutaj nagrywam pozdro, tak napiszę. Ja nie mogę, ale patrzcie, jak wszystko wymierzone. Ja nie mogę, jakie to jest piękne. Najlepszy parkour BlockStarPlanet, dosłownie. Ja nie mogę, patrzcie, co tu się dzieje. Uwielbiam takie parkury, naprawdę. I w ogóle swoją drogą możecie mi robić parkury, to już mówiłam w poprzednim odcineczku, pod nazwą Dla Bananka Wielkanoc. Tutaj wam się wyświetla. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę pisać do mnie na... Aha. Jeszcze raz, coś tam chyba nie jest wymierzone dokładnie, ale dobra, trochę pomogę tutaj temu parkurowi. Tutaj pozdrawiam Domiskę i pozdrawiam również Neko i Koty 2, 3, 4, 5, znaczy ile? 2, 2, 4, 2. Tak, pozdrawiam serdecznie te osóbki, więc lecimy sobie. Tu jest w ogóle pięknie wszystko wymierzone, tylko właśnie mówię, no niestety tam zginęłam, ale nie wiem, czy jest to moja wina, czy po prostu coś tam nie zostało dobrze wymierzone, bo widzicie, nieraz mnie, może po prostu BlockStarPlanet trochę nie czai nieraz, nie nadąża nad tym, więc tak może być, ale dobra, lecimy sobie, to jest najpiękniejszy parkour w ogóle BlockStarPlanet. Dobra, ja sobie tutaj tak przyspieszyłam trochę, ale naprawdę, no, jeżeli ktoś uważa, że ten parkour jest taki sobie, to powiem wam naprawdę, on jest taki super. Ja nie mogę, wy to widzicie? To jest piękne, tylko mam nadzieję, że tutaj nie zginę. Dobra, patrzcie, ja nie mogę, jakie zygzaczki, super. I w ogóle dajcie znać w komentarzu, czy wam się ten parkour podoba, moim zdaniem super. Tutaj się coś zacięło, ale dobra. Patrzcie, jaki zygzak w ogóle, ja nie mogę, boję się trochę ruszyć, tak szczerze mówiąc. No i tutaj Ziu, ziu, ale ziu, <laughs> ziu, ale super, kurczę, już nawet myszka mi nie nadąża. Ziu, ziu, dobra, <laughs> kiedy koniec? Kiedy koniec? Kiedy koniec? Kurde, ale nie nadążam nawet myszką, już nie ten. O, no i mamy metę, słuchajcie, mega fajny parkour, daję ocenę 10 na 10. Dam nawet komentarz, że najlepszy parkour na BlockStarPlanet. Pozdrawiam. W ogóle ten parkour jest mega stary, bo zrobiony 6 lat temu, ale jest naprawdę mega fajny. Dobra, to lecimy na następny. Tutaj odpiszemy sobie. Dobra, i lecimy sobie może na automatyczny, może tak. Okej, i może na coś takiego. Dobra, 3 lata temu, więc <laughs> nie tak dawno. Nie no, żartuję. Pozdrawiam tej... Chciałam powiedzieć, pozdrawiam zwierzaczki. W sumie mogę pozdrowić <laughs> zwierzaczki tej osoby XD. Dobra, lecimy sobie. Też taki fajny parkour. Ja bardzo lubię w ogóle automatyczne parkury. Widzę, że to jest bardzo tutaj też wymierzone. Bardzo mi się takie parkury podobają. Może nawet zrobię serię jakichś parkurów, na przykład automatic. Wow, jak to jest wymierzone! Wy widzieliście to? Coś tu się dzieje, a tu chyba tak trzeba. Jak to było wymierzone idealnie, ja nie mogę. Ej, co ja mam teraz zrobić? Bo nie jestem pewna, co mam teraz zrobić, bo teraz tu i chyba tu, tak mi się wydaje. I tu chyba spada się, tak? Czy nie? Nie wiem. Ale w ogóle widzieliście, jak to było wymierzone? Super parkour, tylko nie wiem, czy w dobrą stronę idę, tak szczerze. Tu jest jakiś klucz. A, czyli tam trzeba było klucz. Dobra, to słuchajcie, od początku. I zobaczymy sobie. Teraz po prostu nie będę się ruszać i będę tak iść po prostu tak, jak oni tutaj nam mówią. Pięknie to było wymierzone. Jeszcze raz w ogóle będziemy to oglądać. Super. Nie żałuję, że jeszcze raz będziemy to oglądać. Tu się coś zacięło. Więc lecimy. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. A nie, bo to nie wiem, w sumie nie. To tu będzie, tak, tu będzie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ja nie mogę, jak to jest wymierzone. Ej, nie, no i teraz tu. I gdzie mam teraz iść? I tu. I gdzie jest? Ej, trochę nie ogarniam. Ej, na serio, to jest łatwy Ej, nie, dobra, wiecie co, <laughs> idziemy z tego parkura, bo nie ogarniam, fajny jest, ale po prostu nie ogarniam. Lecimy sobie teraz na taki parkour, mega mi się te parkury podobają. Chyba zrobię jakąś nową serię, ale poczekamy, aż Wielkanoc będzie i potem po Wielkanocy będziemy robić tą serię. Jeszcze mi nie róbcie tych parkurów, bo mówię, dla bananka, jeżeli chcecie się pojawić w filmie na YouTubie, musicie mnie tylko subskrybować i Wow, ale wymierzone. I zostawić lajka pod moim najnowszym filmem. Jest to wszystko sprawdzane, także no nie polecam tutaj oszukiwać, bo jest to potem sprawdzane. Także no i możecie się pojawić właśnie tak praktycznie za darmo w takim filmie, więc moim zdaniem naprawdę się opłaca. Patrzcie, jak wymierzone, ja nie mogę. I moim zdaniem się mega opłaca właśnie coś takiego, taki parkour zrobić, bo jeżeli będzie jakiś mega fajny, to oczywiście dodam was do znajomych i macie darmowy uśmiech z głównego konta, więc moim zdaniem opłaca się i lecimy na następny parkour. Tamten był mega fajny, naprawdę. Okej, ten jest taki tajemniczy, więc sobie lecimy na ten parkour. Wydaje się fajny, więc sobie tutaj lecimy znowu ziu, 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 ziu. <laughs> Ale fajne, ja nie mogę w ogóle to wszystko wymierzać. A tutaj mogłyby być te takie przyspieszaczki już teraz, bo muszę się ruszyć, ale trudno. I teraz chyba tam, tak mi się wydaje. Dobra, tu sobie lecimy. Boję się trochę, że... Ale dobra. Ej, coś tu chyba poszło nie tak. Ale dobra, tutaj sobie lecimy może w ten sposób. Dobra, <laughs> sobie ominiemy. I teraz zobaczmy, o co tu chodzi. I tak. I sobie tu lecimy. Ej, trochę nie ogarniam, ale dobra, już chyba wiem, o co chodzi. Jeszcze raz, jeżeli teraz nie będę umieć, no to idziemy z tego parkura. I patrzcie, teraz biorę to. I teraz muszę zrobić w ten sposób. Dobra, już chyba wiem. I teraz, no właśnie, w ten sposób, dobra. Wykminione, wykminione. Fajny ten parkour, też fajny, tylko taki mniej Ej, co jest? Widzieliście? Nie, ja wychodzę z tego parkouru, jakie to jest oszukane. Przecież ja byłam w mecie. Nie, dobra, ja przeszłam ten parkour. Moim zdaniem przeszłam ten parkour. To jest Automatic 100%. Czy my byliśmy na tym parkurze? Nie, nie byliśmy, więc ja się tutaj nic nie będę ruszać. Jeżeli jest Automatic 100%, to znaczy, że musi być automatyczne w 100%. Tutaj zahaczyło, ale dobra, wybaczymy, wybaczymy, więc lecimy sobie. Mega fajny w ogóle taki labiryncik. No tutaj tak średnio wymierzony, <laughs> ale też wybaczymy, wybaczymy. Oczywiście ja się nieraz śmieję, nie mówię na poważnie, także no, więc sobie tutaj lecimy. Tutaj sobie trochę przyspieszamy, no bo już bez przesady. Dobra, o, i tutaj się zaczyna pięknie. I tu znowu taki labiryncik. Okej, tutaj no trochę trzeba się ruszyć, więc czy tak w 100% automatic to nie powiedziałabym, ale i tak bardzo fajny. Tutaj taki slalomik, wow, fajny. Tutaj mamy fioletowy kluczyk, o, tutaj czerwony. Czy po drodze będzie niebieski, zielony, a nie żółty, XD. Dobra, i sobie tu lecimy, wow, tu już się zaczyna, o wow, tu już się zaczyna, wow, ale wymierzone, dobra, tu się trochę ruszymy.
Jak pięknie wymierzone, kocham takie parkury. Nie, ja na pewno robię serię, ale na razie wam nie będę mówić po prostu jakie parkury, no bo chciałabym, żebyście robili pod nazwą Dla Bananka Wielkanoc, tak jak robiłam, tak jak mówiłam przed chwilą. Dobra, no to słuchajcie, lecimy na ostatni parkour w dzisiejszym odcineczku. Wow! To jakiś parkour zrobiony 2 miesiące temu, więc naprawdę niedawno. Więc zobaczymy, czy będzie on taki... Co? Ej, jak to? Przecież to jest na 100% jakiś bug. Jak? Co? Nie, ja idę z tego parkura, nie wiem jak to przejść, XD. Nie mam pojęcia, co to mogło znaczyć, kochani, tamten parkour. Tu jest jakiś parkour. Dobra, to jest trochę taki trudniejszy, mi się wydaje, ale nie wiem, w sumie ma ocenę trudną, więc raczej nie powinien być. A dobra, tutaj trochę niewymierzony. Ale wybaczam oczywiście. <sighs> Dobra, tutaj okej, <laughs> coś takiego, ale fajne. Dobra, mega fajne, tylko czy to się da przejść? Dobra, na jednym HP, wow, yo, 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 yo. Na jednym HP się udało. Dobra, tu mamy uleczałki, tylko żeby teraz... Ej, co tu się dzieje? <laughs> Ja nie mogę, ale fajne. Okej, i teraz... Tu? Nie. Jak? Chwila, jak? Co? Tak. Ej, coś... Nie, tu nie jest to wymierzone, ale... Trudno, ale... Co? A dobra, i tutaj meta. Dobra, słuchajcie, więc w dzisiejszym odcinku to by było już na tyle. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie się pojawić na odcinku, musicie dać suba, like pod moim najnowszym filmem, czyli pod tym. No i oczywiście zrobić parkour pod nazwą Dla Bananka Wielkanoc. No i jak ktoś już chce, to możecie zrobić parkour pod nazwą Dla Bananka Automatic. Automatic tak się ma nazywać, także jeżeli chcecie się pojawić na odcinku, to takie same zasady są, więc dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się taki odcinek spodobał, no to zostawcie łapeczkę w górę, suba wraz z dzwoneczkiem i do następnego odcinka. No i cześć!